Dzień dobry, witam. Dzisiaj zagramy w Minecraft Gówno Strusia tak zwany. Nie wiem, o co w tym chodzi, po prostu spodobała mi się nazwa tej mapy. Ocenzurowana, wulgarna, okej. I po prostu no, trzeba to sprawdzić, dlaczego ta mapa ma nazwę Gówno Strusia. I pisało, że będzie tam dużo gówna. A ja lubię takie rzeczy. Jest, udało się, postęp dokonany, Gówno Strusia. Nie wiem, jak to się stało i coś się stało, aha, dobra. Biała siła powietrza. Kurwa, dopiero wstałem. Troszkę tu zaczęło śmierdzieć, pewnie nie zamknąłem klapy od kibla. Co jest? Zadanie, zamknij klapę od kibla, dobra. Muszę to ściszyć. Tak. Dobra. Musimy znaleźć kibel. Co to jest? Windows 10. Ach, zagram sobie w losową mapę na minecraftmapy.pl. Hejka, ja jestem Maciuś123 i mieszkam w Sosnowcu. Mam aż 7, tak, PS. Napiszcie mi w komentarzu, nie ma Minecraft map, na minecraftmapy.pl, co to oznacza caps off, bo za to dostałem moc na... Co? Chcę stąd wyjść. Level 1 parkour. Nie, no to chyba jakieś jaja. Jakie w parkura nie umiem w Minecrafta. No kurwa. Zjebałem. Co za gówno. Znaczy fajne gówno. No i chuj. To jest mój pierwszy parkour w Minecrafcie, kurwa, w życiu. No. Zaczynam od nowa, już nie ruszę tego komputera, bo ja nie chcę robić żadnych parkurów, ani innego gówna. Zawsze proszę, no. No, idę po prostu zamknąć tą klapę od kibla i to mi wystarczy. Gdzie jest kibel? Nie wiem, gdzie jest kibel. Tu będzie. To chyba jest kibel. Dobra. Teraz nie będzie śmierdzić. Na pewno. No ale i tak śmierdzi. No kurwa, co jest? Pewnie się sąsiad w majty skurwił w majty i to sprawdzić. A tu coś mam? Dobra, idziemy do sąsiada. Struś Zenek, sąsiad. Dobra, tam jest sąsiad. Tym tryrym, tym, tym, tryrym, tym, tym. Ciekawe, jak będzie wyglądał nasz sąsiad.
To może być... Z każdą minutą coraz bardziej śmierdzi. Ile ten sąsiad kakradł? Ej, sąsiad, kiedy ostatnio srałeś? Ja nie srałem. Ale ty, bo głównym całe województwo już pewnie
Co to kurwa za gra, ja pierdolę.
No właśnie nie. Do swojego biednej chatki by... Nie wiem czemu... Zamknij mordę. Czemu są te gwiazdki? Nie wiem. To twój struś Zenek się posrał. Nie czujesz tego aromatu? Zenka w to nie mieszaj. Idę do domu się... Idę do domu. Pierdol się, frajerze. Chyba o to chodziło, nie wiem. O, sąsiad tu widzę bogaty, wszystko ma z diaksów. Dobra, nara. Idziemy do strusia. Zenka. Czemu nie mogę iść do niego? Halo. Zenka w to nie wtrąca. Idę do domu się. Aha, że ja idę do domu, a nie do Zenka. Dobra. Pojebało mi się. No, jestem w domu. Co teraz? Ale ten sąsiad to... Bo wciągnął mojego strusia. Widać było, że mu piana cieknie. Jest zazdrosny, że on go nie ma. A właśnie, zapomniałem strusia nakarmić. Dobra, teraz idziemy nakarmić strusia. No idź! Czemu nie mogę? Muszę ją znaleźć. Gdzieś w tym domu jest karma dla strusia, tylko nie pamiętam, gdzie ona jest. Muszę ją znaleźć. I pewnie będzie tu. Find the karma. Ej, nie ma. Dobra. Może w kiblu. Jest tu karma? Nie ma karmy. A tu? Mini domek pod dużym domkiem. Zakaz wstępu. A to co to jest? Okej, mam żarcie dla strusia. Myślałem, że to będzie trudniejsze, ale jest git. Idziemy dać strusiowi jeść i zobaczymy, jak wygląda. Trochę daleka była ta droga do strusia, ale mamy to. Zenek, obsrałeś całe zagrodzenie. O nie, co on robi? Cała zagroda jest w gównie. Co jest z tym strusiem nie tak? Ej, z niego leci jak z wodospadu. Niedrożność jelit mam i co mnie to? Kurwa gościu, sram. Ej, obsrał mnie! Struś mnie obsrał. Muszę się teraz umyć. Ty kurwa gnoju, idź się umyć. Jestem obsrany przez strusia. Co za mapa zajebista. Ale przez to gówno nie mogę iść szybko. A to tyle drogi. No i sąsiad miał rację. Niestety. Te gówno jest tak ciężkie, że się całe do mnie klei. Fuj. No tak. Ale już widać dom. Jest postęp. Może za rok dojdziemy.
W końcu jesteśmy w domu, idziemy się umyć. Tu chyba jest prysznic, tak? Wow, ale bajera. Ciekawe jak to się robi takie mapy, ja nie wiem. Następnego dnia. A ja w końcu nie daliśmy jeść temu strusiowi. I co? Kurwa, no nie. On dalej sra. Trzeba do niego iść. Idź znowu do strusia. No to idziemy. Dobra, mamy strusia. Co tu się dzieje? Kto to jest? Policja! Co tu robi policja, ej? Wara od mojego strusia. Co ty chcesz? Halo. Dzień dobry. Co to? Czy to pana struś? Jak mam zaznaczyć? Tak, to jest mój struś. U pana strusia najprawdopodobniej wystąpiła niedrożność jelit kliniczna. On sra tak już od wczoraj, panie władzo. Czy można było nie zwracać na to uwagi, proszę? Przykro mi, ale nie mogę tego tak zostawić. Co pan z tym chce zrobić? Wsadzę mu korek w dupę. <laughs> No i co? Wsadzisz? Naprawdę? No, kurwa, wsadził, co? Już nie sra. Co za gra. Ej, co jest? Co się stało? Policjanta pojebało. Okej, jesteśmy w domu. Niby śmierdzi, ale policja się tym zajęła. Tyle dobrego. Czas iść spać. Znowu? Tej nocy. Okej, jest. Jebło coś. Co to było? Fuj, ale śmierdzi. Zenek, muszę w środku nocy do niego iść. Nie marudź. Szybko do Zenka. Zenek eksplodował gównem. Przecież mu policjant korek w dupala wsadził, nie? Czy dupę rozsadziło, czy co? <laughs> Pewnie tak. Ej, co jest? Tego już nie... Zenek jest... To jest gówno! Zenek zniknął, zostało tylko gówno. Mogę tu wejść? Wchodzę. Dobra, mamy podróż po gównie. Ojej, to mnie wciąga! Tonę w gównie. Tonę w gównie. Zenek, pomóż mi. Gdzie mnie wciągnęło? Dlaczego w gównie jest tyle przestrzeni? Co jest? Prawie się udusiłem. Zjdę na dół tej sraki i gównianej jaskini. Może znajdę Zenka. Okej, czyli podróżujemy sobie w gównie. Bardzo fajna mapa, podoba mi się. Mam nadzieję, że jest takich więcej. Ale naprawdę duże to gówno. Gdzieś tutaj musi być Zenek. Sraka go wciągnęła. To się kończy w ogóle?
Halo, Zenek? Ej, tam był Zenek. Jest Zenek, mamy go. On dalej sra. Halo, Zenek. Mam, Zenek, do ciebie pytanie. Co tu się kurwa odpierdala? Gdzie ja do chuja jestem? Jesteś w moim gównie. Że co? No, wysrałem dla ciebie lepszą przyszłość. Sranie na zewnątrz było zbyt ryzykowne. Postanowiłem zatopić się we własnym gównie. Nikt nie powstrzyma gównianego imperium. Według moich obliczeń gówno za 14 godzin wchłonie twój dom. Ale ja chcę w moim domu mieszkać spokojnie. Gównożercy wjedzą do twojego domu gównianą jaskinię. Nie chcę mieszkać w masie gówna. Nie powstrzymasz mnie, teraz bym cię zabił, ale jestem zajęty sraniem. Idę z twojego gównianego imperium. Drzwi są zamknięte, potrzebujesz do nich 3 klucze, są rozrzucone w gównianym imperium, nigdy ich nie znajdziesz. Ej, no Zenek trochę przesadził, my byliśmy przecież przyjaciółmi, a on takie rzeczy mi robi. Chce mi gówno wszędzie. Kurde, to jest tak duże. Jak ja mam tu coś znaleźć? Zobaczymy tu na dół, bo to była jakaś droga, więc tu może być klucz, ale tu jest ciemno w pizdę. Jest klucz, mówiłem. Jak go wziąć? Mam wejść na niego? Halo, jak wziąć ten klucz? Ej, nie wiem jak wziąć. Halo? Jak się bierze coś w Minecraft? To gówno? Na E nie. Spacja. Q. Nie wiem jak wziąć to gówno. Znaczy nie gówno. Już za dużo gówna. Ten klucz. Dajcie mi go. Jak się bierze klucze w Minecraft? Nie ma takich rzeczy. Idziemy tu zobaczyć. Dobra, ej, udało się. Nie wiem jak to się stało. Idziemy szukać dalej. Jest ciemno, nic nie widzę totalnie. Widzę tylko czarny ekran. Ale klucza tu nie ma. Płyniemy dalej w tym gównie. Czekajcie, struś jest tu, to jeszcze pójdziemy tam do góry i tu. Bo on mógł to porozrzucać. Tu jest ciemno, więc może tutaj. Dun, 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 dun. A to nie... Ej, my tu byliśmy przed chwilą. Co za gówno oszukane. Nie wejdziemy tędy teraz. Znów w tą ciemność.
On dalej tutaj sra sobie ładnie. Może tu będzie. Wydaje mi się, że tak powinno być, ale... Dobra, jest klucz, mamy drugi klucz. Jest dobrze. Teraz tylko jeszcze trzeci. I ostatni. Chodzę w kółko. Tu byliśmy. Nie, tam byliśmy. Pójdziemy tu. Tak jak wtedy, tam do góry. Pójdziemy tu dalej, może tu będzie gdzieś jeszcze. Nie, tu nie. Tu na pewno nie. Może tu. Nie no, tutaj jest ten struś obsrany. O, nie lubię takich... Za dużo tego wszystkiego. Tutaj też mi się wydaje, że nie. Chociaż... A tu? Do góry? Nie ma. Tu zrobimy kółko. Tam pójdziemy do góry. Jezu. To jest zbyt wielka kupa dla mnie. Zbyt potężne gówno. No nie, znów kółko zrobiliśmy. Bez sensu. Dobra. To skoczę tu. Może tutaj. Nie, bo tutaj znowu jesteśmy w punkcie wyjścia. Ja pierdzielę. A tu? Nie, tu byliśmy. A tu zobaczymy. Tutaj też chyba byliśmy. I don't know. I don't kurwa no. Tu nie. Tu byliśmy. Chyba. Tak, bo to będzie to kółko. Czyli to musi być gdzieś u góry. A tam nie było klucza? Nie. A tu? Może tu będzie. Dobra, będziemy szli cały czas w górę po prostu. Może wtedy się uda. No i proszę bardzo, mamy ostatni klucz. Mówiłem, że trzeba iść w górę, to się znajdzie. Teraz tylko... Świetnie, mam wszystkie klucze. Teraz tylko strusia. O. Czas iść do tych drzwi i wydostać się z tego kloca gówna.
Mamy to. Sezamie, otwórz się. Co teraz? Aha, wyszliśmy z gówna. Dobrze, że sąsiad jest weterynarzem. Muszę do niego iść i się go zapytać. Idź do sam kogo. Ciągle zadania, by do kogoś iść. Co to ma być? A mogę się chociaż wykąpać? Jakie czyste te powietrze, nie zdawałem sobie sprawy, kiedy byłem w gównie. Mogę się wykąpać, bo nie chcę tak powoli chodzić. Spróbujemy się umyć. Może się uda. Nie, nie mogę się umyć. Dobra, fajnie było. To idziemy do sąsiada. Halo, sąsiad? Sąsiad jest pewnie w środku. Halo, sąsiad, jestem obsrany przez strusia. Gdzie on jest? Tutaj. Sąsiad, miałeś rację, Zenek sra już od 3 dni, muszę coś z tym zrobić. Mam tutaj u siebie środek, który powstrzyma strusia. A co to za środek? No dawaj, no. Lek na przeczyszczenie. Ej, czemu? On ma przestać srać, a nie strzelać gównem jak z armaty. Zaufaj mi. Nie ufam ci, sąsiad. Totalnie. Zaufam ci tylko dlatego, że to też jest w twoim interesie, by go powstrzymać. Napraw strusia. I znowu musimy iść. A jesteśmy obsrani i będziemy szli 5 godzin. Ej, ale jak mamy go naprawić, jak struś jest w środku tego gówna? O, już nie jest, już. A coraz dalej. A witaj, mój kochany strusiu. A witaj. No, mam dla ciebie lek na przeczyszczenie. Naprawdę, wow, super. Dobra, dawaj tego dupala. Aj, ale ciśnie. Ej, co jest? On odleciał. Co jest? Czy to koniec? Halo? Mimo że mogłeś nie zaufać sąsiadowi, to on miał rację. Strusia złapała tak mocna biegunka, że poleciał do kosmosu. I to się nazywa pokonanie wroga jego własną bronią. W każdym razie dziękuję za grę. <laughs> Ej, to jest naprawdę koniec. To było pojebane. Ale podobało mi się. Bardzo mi się podobało. Muszę znaleźć więcej takich fajnych mapek. Więc na razie cześć i czołem. Tak, polecam tego użytkownika, który stworzył tą mapę, bo jest naprawdę zajebista. Pa.